Darz bór, witam Was w kolejnym odcinku Doliny Kakaju. Mamy wrzesień. Eee, no we wrześniu dla selekcjonerów to jest specyficzny czas, cały rok. Wszyscy selekcjonerzy czekają na rykowisko. No i właśnie myślę, że powoli nadszedł ten czas, żeby ruszyć w knieje, zrobić jakiś rekonesans. Ogólnie wiecie, że do tej pory mamy teraz dziesiątego września. Do wczoraj były niemiłosierne upały, w dzień ponad trzydzieści stopni, także e, pogoda zupełnie nierykowiskowa. Wczoraj spadł deszcz i dzisiaj jesteśmy na takim polowaniu, na takim rekonesansie, żeby zobaczyć, czy te byki już się odzywają, czy nie. Myślę, że, myślę, że tak. Myślę, że to rykowisko powinno wystartować. No i tyle. Polujemy w obwodzie trzysta pięćdziesiąt pięć, niedaleko rewiru, w którym w tamtym roku udało się upolować złotomedalowego byka. Byk, myślę, że zrobimy o byku jeszcze taki zupełnie osobny materiał, ale byk na wycenie medalowej uzyskał dwieście dwadzieścia jeden i siedemdziesiąt sześć punktu, także mocne, mocne złoto. Także kto chce, kto jest ciekawy, myślę, że niedługo, być może jeszcze w czasie nagrywania tego materiału, e, nagramy materiał specjalnie z, z e, tym trofeum. Nie przedłużając, e, formuła tego odcinka będzie taka, podobna trochę jak do odcinka z Rui Saren, czyli dzisiaj robimy sobie taki rekonesans, trochę posiedzimy, pogadamy, a później w dalszej części już będziecie mieli tylko, że tak powiem, te rykowiskowe sceny, jakieś wabienie, może uda się nam coś upolować. Także e, tak będzie wyglądał ten odcinek z rykowiska. Co jeszcze? E, chciałem wam, u, u mnie ogólnie te odcinki tak gadane są, tych wstępów, wstępy przeważnie są krótkie z racji tego, że mało polujemy z zasiadki. No i gdzieś tam w tym terenie nie zawsze jest czas, żeby o wszystkim powiedzieć, ale teraz mamy taką, taką ambonową bardziej zasiadkę, także chwilę, pięć siedem minut wprowadzenia. Przede wszystkim chciałbym wam No jeszcze raz podziękować za te subskrypcje, za lajki, za komentarze. Kanał niedawno yy, obchodził trzecią rocznicę istnienia. Mamy siedem, już teraz siedem i pół tysiąca subskrybentów dobija, także bardzo fajna liczba. Nigdy bym się nie spodziewał, zakładając kanał, że do takiej liczby dobijemy. Oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia i chciałoby się, żeby te subskrypcje rosły, także kto jeszcze nie wcisnął, to zapraszam. Mamy do tej pory, dzisiaj nawet sobie spojrzałem, sto siedem filmów opublikowanych, także ta setka już też nam minęła. No i fajnie, fajnie, że jesteście, fajnie, że komentujecie, że oglądacie, bo nas to napędza do tego, żeby gdzieś tam no, wstać yy, rano, pójść, nagrać ten materiał. Yy, dziękuję też jeszcze operatorom, którzy gdzieś tam za kamerą siedzą i poświęcają też swój czas, żebyście wy to mogli oglądać. Ogólnie od ten materiał z rykowiska będzie z nowością, czyli z Sauerem pięćset pięć. Nie będę też tutaj was zanudzał, bo odcinek z Sauerem był, także kaliber osiem pięćdziesiąt siedem J S. Wybrałem na razie amunicję Brenneke Basic trzynaście gram, dwieście grainów. Zobaczymy, jak się to sprawdzi. Luneta G P O dwa i pół do dwudziestu na pięćdziesiąt. To tyle, zaraz sobie broń załadujemy. Lornetka standardowo dziesięć czterdzieści dwa, y, też G P O. No i mamy tubę trzyczęściową. Po namowach Tomka y, Górzyńskiego zrobiliśmy sobie tutaj mały, mały tuning. Przedłużyłem sobie tą, y, ten sznurek do noszenia, żeby gdzieś tam mieć, mieć ten zasięg. I właściwie tyle. Co jeszcze? A, jeszcze mamy jedną nowość na kanale, no bo kto obserwuje, wie pewnie, że firma, marka odzieży Deer Hunter jest, jest wspierającą kanał Doliny Kakaju. No i na rykowisko mamy nowy komplecik, który się nazywa Game Pro. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Bardzo ciche, fajne, wygodne. Na razie Wam nic więcej nie powiem, bo dzisiaj mam go pierwszy raz na sobie. Ale ogólnie wrażenia są fajne. Wiecie, co nawet znalazłem? Patrzcie, fajny gadżecik. Na przykład na takiej smyczce mamy szmatkę do optyki. Zawsze gdzieś tam się W, w kieszeni wala, a tutaj macie przypiętą ją na jakiejś smyczy. Dobrze, nie przedłużając, myślę, że to wszystko. Jak mi się jeszcze coś przypomni, to sobie chwilę pogadamy. Siedzimy na ambonie, tak jak widzieliście, jak wchodziłem na tą ambonę. Ambona nowa, postawiona w miejscu starej. Bardzo fajne, urocze miejsce. Mamy to, taką tutaj śródleśną łąkę, z tyłu uprawę yy, sosnową. Także miejsce bardzo obiecujące. Nieraz już tutaj jelenie widywałem. W czasie rykowiska też, yy, też obserwowałem. Jeszcze nic ani z tej poprzedniej ambony, z tej to chyba jeszcze nikt nic nie pozyskał, bo to jest nowa ambona. Yy, ale no w tym miejscu jakoś nie miałem szczęścia. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Także ładuję sztucer, zaraz wam pokażemy, jak, jak to tutaj wygląda. Tyle. Miłego oglądania. Dashboard. Jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Następnym razem chyba będę sobie pisał na kartce. No nie, słuchajcie, y, oczywiście w odstrzale mamy byka selekcyjnego i byka łownego. Co do odstrzału tych byków łownych to jest wiele, wiele teorii. Ilu, że tak powiem, myśliwych, tyle teorii. W tamtym roku trochę po tym e, moim złotomedalowym byku wylała się trochę fala hejtu, bo odsłon ten materiał miał, nie wiem, sto pięćdziesiąt chyba kilka tysięcy. No i wiadomo, że część trochę tam zazdrośników i tak dalej komentowało, że no piętnastego września to jeszcze trzeba było tego byka zostawić i strzelić go tydzień później, albo zupełnie po rykowisku i tak dalej. No wiadomo, że y, każdy chyba selekcjoner, jakby miał taką okazję, to, to by tego byka strzelił, ale nie o to chodzi, żebym ja się tłumaczył. Chodzi o to, że y, no moja teoria jest taka, że wiadomo, mamy zalecenia, że te byki łowne powinniśmy strzelać po dwudziestego września. No i dobrze, takie zale- zalecenia są i, i niech one sobie są, ale trzeba też wziąć pod uwagę to, że no taki byk w wieku jedenastu, dwunastu czy trzynastu lat, no on już w tym, yy, w tym swoim życiu tych genów trochę przekazał. No byki biorą udział, myślę, że w pełnym rykowisku już tak od szóstego, co najmniej od szóstego, siódmego roku, no to one już w wieku sześciu, siedmiu lat to one już potrafią prowadzić chmary. Gdzieś tam w wieku pięciu lat już są jakimiś chłystami przy tej, przy tym byku stadnym i gdzieś tam też jakąś łanię nieraz próbują mu podkraść.
Także myślę, że licząc od szóstego roku życia do jedenastego, ten byk przez pięć e, rykowisk zostawił już swoje geny i trzeba też wziąć pod uwagę to, że najpłodniejsze byki to są byki w wieku, w starej y, drugiej klasie wieku, tak? Czyli do, y, do tych dziesięciu, do, jeden, do, do dziewiątego poroża, do dziesięciu lat. I no myślę, że właściwie bez różnicy, czy tego byka strzelimy dziesiątego września, czy piętnastego, czy dwudziestego, on już te geny zostawił. A poza tym drugim, drugą ważną rzeczą jest e, rzecz taka, że no e, też kondycja łań jest potrzebna do tego, żeby ten materiał genetyczny e, był przekazany w odpowiedni sposób, tak? Nic nie da, że będziecie mieli mocnego byka, jak będzie słaba łania. Bynajmniej tak, e, tak nie mi się wydaje, tylko tak jest. Eee, także to mi się przypomniało i chciałem wam jeszcze powiedzieć o, o tych bykach łownych, bo są różne, podzielone, podzielone kwestie. A poza tym no, polowanie na rykowisku, tak samo jak już powiedziałem w czasie rui saren, no to jest kwintesencja polowania, ale nie dlatego, żeby jak najwięcej tych byków strzelić, ale w tym momencie macie, że tak powiem, no cały, cały przegląd, że tak powiem, tej selekcji, tak? Taki byk w wieku łownym, później gdzieś on już jest coraz bardziej ostrożny, ciężko go gdzieś mm, otropić, wytropić i, i pozyskać. Później one już bardzo mają, e, późno wychodzą i zmienia się ich tryb życia i łatwiej jest wyselekcjonować chociażby te selekty czy byki łowne w czasie rykowiska. No nie zawsze trzeba strzelić, ale yy, wydaje mi się i na pewno tak jest, że, że jest, takie polowanie jest dużo bardziej raz, że satysfakcjonujące i yy, lepiej spełnione. To chyba tyle się nagadałem. Jak mi się jeszcze coś przypomni, to będzie jeszcze, jeszcze jedno wejście, a jak nie, to czekamy na zwierza. Albo chociaż na to yy, ryczenie pierwszego byka rykowiska dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeżeli nic dzisiaj nie spotkamy, to się pożegnamy i będziemy się już widać, widzieć w następnym wyjściu już przy jakiejś rykowiskowej scenie. To chyba tyle. No i kończymy dzisiejszy rekonesans. Co prawda byki gdzieś słychać bardzo daleko, czego w kamerze na pewno byście nie słyszeli. Godzina przed dwudziestą, także nic już w kamerze by nie było widać. Odpoczywamy. Jutro ma być plus dziesięć. Pogoda bezwietrzna, także Idealna pogoda na rykowisko. Także widzimy się już w następnym rykowiskowym wejściu. Na pewno będziecie widzieć albo byka, albo wabienie, bo założenie tego materiału jest takie, że już teraz będzie, jak to mówią, sama akcja. Także do zobaczenia. U Was to będzie pstryk, u nas kilkanaście pewnie godzin, ale tak to bywa. Do zobaczenia. No i mamy pierwszego byka. Nie mogę za bardzo za głośno rozmawiać, bo jest od nas sześćdziesiąt metrów, dziesiątak. Myślę, że wiek z cztery lata, nic więcej.
No i mieliśmy drugiego byka tego rykowiska. Nie wiem do końca. Byk myślę, że w wieku około sześciu lat. Do końca formy nie rozpoznałem, ale raczej nic specjalnego, raczej koronny. Spróbujemy go jeszcze ograć. Mamy jeszcze, jeszcze jednego byka mamy, bo ten, który, którego widzieliśmy, nie ryczy, a słychać za górką ryk. Tam mamy takiego chłysta. Interesuje nas ten byk, który gdzieś tu jest przed nami.
No i mieliśmy przez chwilę byka stadnego. Jakieś dwieście metrów od nas. Na pewno koronny, ale spróbujemy go podejść, żeby go ograć.
No i mieliśmy pierwszego byka dzisiejszego poranka. Dziesiątak jednostronnie koronny. Może nawet dwunastak na pewno. E, na pewno byśmy e, go nie strzelali. Dalej był jeszcze chłyst, no ale widok już mamy ładny. Mamy jeszcze po lewej stronie jednego byka w e, głębi, także idziemy dalej. Tu jest ale ładny.
No i mieliśmy ładnego byka. Dwunastak obustronnie koronny. Myślę, że w wieku z ośmiu lat. Z jedną łanią. Jeszcze drugi byk wydaje mi się, że odzywa się dalej. Także spróbujemy. Musimy powoli, powoli, bo już łania praktycznie nas zobaczyła. No i mamy zakończenie odcinka, zakończenie Rykowisko dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego września, także początek materiału mieliście dziesiątego. czternaście dni, czternaście właściwie poranków, mało który był opuszczony. No i ten materiał niezbyt obfity, tak jak widzicie, rykowisko strasznie dziwne, strasznie nierówne. Yy, jednego wieczoru gdzieś tam w nocy, gdzie próbowaliśmy coś tam namierzyć, posłuchać, ryczało kilka byków, rano jechaliśmy, nie ryczało nic. Także jedno ze słabszych rykowisk moich w życiu, ale jakiś materiał e, widzieliście, jakieś byki udało się Wam pokazać. Oczywiście polowaliśmy na terenie okręgu toruńskiego, gdzie zasady selekcji są trochę bardziej zaostrzone niż, e, niż te ogólnopolskie. I między szóstym a dziesiątym rokiem możemy strzelać tyki, tylko byki niekoronne i jednostronnie koronne. W tych zasadach ogólnopolskich macie między szóstym a dziesiątym rokiem można też pozyskiwać byki obustronnie koronne z maksymalnie trzema odnogami w koronach. Także ten dwunastak taki, który tutaj, którego tam gdzieś widzieliście z tą łanią, oczywiście w innych okręgach byłby selekcyjny. U nas musi jeszcze poczekać do wieku łownego.
No i tyle. Dziękuję, że byliście. Zostawcie jakiś komentarz. Teraz już zrobimy jakieś materiały z testów na pewno, bo gdzieś tam mam od was sygnały, co byście chcieli widzieć. Widzimy się już na polowaniu na pewno na dziki, może jakieś poranne jelenie, może jeszcze jakiegoś byka w tym roku upolujemy, ale rykowisko uważam za zakończone. Jutro przychodzi załamanie pogody. Za mną macie ładny poranek. Dzisiaj plus tylko osiem dziewięć, ładna mgiełka. Słyszalność bardzo dobra, słyszeliśmy tylko gdzieś w oddali jakiegoś jednego byka, także myślę, że, że to rykowisko już naprawdę wygasa. Do zobaczenia w następnych materiałach. Darz bór.